Witam na moim kanale. Dziś film o paprotkach. Tak jak Wam obiecywałam, postanowiłam nagrać ten odcinek jak najszybciej, ponieważ niestety jesień i zima tym roślinom nie służy. Przynajmniej u mnie tak jest, ale myślę, że w większości domów również. I póki jeszcze ładnie wyglądają, to chciałam się nimi Wam pochwalić. Zgromadziłam tutaj dziesięć różnych odmian i zapraszam na odcinek. A zacznę od paprotki krokodylej, ponieważ wygląda najgorzej i chciałabym to mieć jak najszybciej za sobą. Zobaczcie, są tylko tutaj dwa listki i to są takie nowe liście, ponieważ ja ją zupełnie do zera wycięłam, te stare liście, które wyglądały nieładnie. No i paprotka każda potrafi się odrodzić i ta również, chociaż idzie jej to dosyć opornie. Na pewno zima też będzie ciężka, może na wiosnę lepiej będzie wyglądała. No, dajemy na razie szansę. Kolejna paprotka to niekropień. I ta roślina latem była jedną z moich ulubionych, ponieważ no pięknie rosła. Wypuszczała coraz to nowe listki. Zdarzył się jeden taki gorszy okres, kiedy wyjechaliśmy na wakacje, bo jednak tą roślinę trzeba bardzo systematycznie podlewać. Ja to robię tak mniej więcej co dwa trzy dni. Sprawdzam wtedy, czy, czy ta doniczka jest lekka i ją zanurzam w wodzie, a to dlatego, że po prostu tam już jest tak ciasno w tej doniczce, że gdybym ją podlała z góry, to po prostu ta woda się wylewa. Ona ma taką bardzo niewielką doniczkę. Także jeśli chodzi o tą roślinę, to trzeba pamiętać o tym systematycznym podlewaniu. No i myślę, że tutaj w jej przypadku właśnie już widać nadejście jesieni, bo niestety muszę co jakiś czas wycinać takie brązowe listki, tak jak tutaj widać w środku. No ale mam nadzieję, że wiosną ona znowu pokaże, na co ją stać. Kolejna taka też delikatna paproć to jest dawalia, albo inaczej pajęcza noga, pajęcze nóżki. Nazywana jest tak, ponieważ wypuszcza kłącza, które przypominają nogi pająka. Ta moja jest w takiej okrągłej doniczce i w tej chwili one, te pajęcze nóżki już oplatają ją dookoła i są słabo widoczne, ponieważ na końcach tych pajęczych nóżek pojawiają się liście i one już mi tutaj zarosły tą doniczkę, ale z tej drugiej strony będzie można to zobaczyć. No i z góry też widać tutaj całe kłębowisko tych kłączy.
Niektóre z nich widać, że dopiero co wyrosły, młodziutkie są, o takie jasnozielone. Ta paprotka podobno jest najmniej wymagająca, jeśli chodzi o wilgotność powietrza. I też nie powinno się ją podobno zraszać, chociaż ja co jakiś czas myję ją pod prysznicem, tak jak i resztę moich roślin. No i na razie jej to nie szkodzi. Podlewam ją rzadziej niż niekropień, ponieważ ona widzę, że dużo wolniej przesycha. Nie dopuszczam do zupełnego przeschnięcia, ale też staram się jej nie przelać. Także lepiej mniejszą ilością wody, a częściej to robić. I ta roślina jest u mnie już od dłuższego czasu, także przeżyła, więc mogę ją polecić jako taką y, łatwiejszą chyba z paprotek. Wystąpiła przynajmniej w jednym filmie. Kolejna paproć, z której niestety nie jestem zbyt zadowolona, to jest ta zanokcica, a dokładnie Asplenium nidus campio. Ona też już jest u mnie już od dłuższego czasu i wystąpiła w kilku filmach. Raz nawet wybraliście ją na królową odcinka, ale teraz niestety większość tych liści starszych ma takie brązowe końcówki. Albo spowodowane jest to błędami w podlewaniu, albo zbyt niską wilgotnością powietrza. Tutaj te młodsze liście wychodzą jej teraz już ładniejsze. No i myślę, że pewnie kiedyś w końcu chwycę za nożyczki i wytnę te brzydsze liście i wiosną może się znowu odrodzi. Zanokcice zdecydowanie lubią mniej wody, rzadszego podlewania, także na przykład tę roślinę to podlewam tak mniej więcej raz w tygodniu i ona nie za bardzo przesycha, także nie pije za dużo tej wody. Kolejna zanokcica, ale dokładnie nie znam odmiany. To jedna z moich ulubionych roślin. Jest to, zobaczcie, kwiat nieskazitelny. Nie ma tutaj żadnych, żadnych uszkodzeń, żadnych plamek. Rośnie pięknie. Liście ma błyszczące, jasnozielone, pięknie powycinane. Te starsze liście właśnie zaczynają się tak, wy, zaczynają wychodzić takie wycięte. Także bardzo, bardzo ciekawa roślina. No i póki co nie stwarza mi żadnych problemów. Podlewam ją też od dołu, dlatego że tam doniczka jest mała, ona stoi koło niekropienia, także razem je tak podlewam, chociaż tą rzadziej, myślę, że tak raz na jakieś pięć dni.
Wypuszcza teraz nowe listki. Nie jestem z tego zbyt zadowolona, bo nie wiem, wydaje mi się, że one nie, nie wykształcą się tak ładnie jak te letnie liście. No ale zobaczymy. Trzymam kciuki, żeby nadal mnie tak zachwycała jak do tej pory. Kolejna paproć, która według mnie stwarza najmniej problemów i bardzo szybko rośnie. Nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa, ale ktoś z Was napisał mi, że to jest prawdopodobnie odmiana macho albo macho, nie wiem jak się czyta. W każdym bądź razie podlewam ją dosyć często, bo szybko przesycha i ona tak szybko rośnie, teraz również wypuszcza tutaj nowe takie języczki, zwinięte ślimaczki, także bardzo szybko zazieleni każdy kąt, myślę, że jest taka niewymagająca, tylko trzeba pamiętać o regularnym podlewaniu. Kolejną paproć Parvati zaliczyłabym do takich średnio trudnych roślin. Tutaj bardzo łatwo poznać, kiedy jej się chce pić, bo ona zaczyna zwieszać swoje listki, chociaż lepiej do tego momentu nie dopuścić. Mnie się to niestety czasami zdarza. No, gdybym ją bardziej systematycznie podlewała, to myślę, że byłaby jeszcze ładniejsza. Posadzona jest w takiej donicy, myślę, pasującej do kształtu liści, bo liście ma takie koronkowe i taki drobny wzór na tej donicy. Bardzo mi się w tej kompozycji właśnie podoba. Stoi blisko światła, zresztą tak jak wszystkie pozostałe moje paprocie, trzymam w pobliżu okien, bo jednak ładniej rosną i jeśli macie taką możliwość, to oczywiście nie na jakieś palące słońce, ale jednak takie jasne miejsca lepiej im służą. A tutaj dwie paprocie o takim niebiesko-srebrnym odcieniu. Flebodia, to jest prawdopodobnie Blue Star, a obok Davana. Różni się tym, że ma bardziej postrzępione te liście. No i te paprotki nie lubią mycia pod prysznicem. I przekonałam się o tym na przykładzie tej rośliny, bo zobaczcie, kiedy ją umyłam, to straciła ten srebrno-niebieski odcień i w tej chwili te starsze liście są zielone. I te rośliny podlewam tak mniej więcej raz na pięć dni.
I ostatnia moja paproć, która paproci za bardzo nie przypomina, to właśnie to platycerium, albo inaczej mm, łosie rogi. Roślina ta ma dwa rodzaje liści, płodne, te, które przypominają właśnie poroże łosia, oraz płonne, które wyrastają tutaj z ziemi. I w tej chwili u mnie tutaj wyrosły takie młode, młode listki, bardzo ładne. Tego nie usuwamy, tych starych, zeschniętych. Ja Wam pokazywałam tę roślinę chyba ostatnio, kiedy ją przesadzałam do mniejszej doniczki, bo kiedy ją wsadziłam właśnie do większej, to ona mi zahamowała wzrost. A po, po przesadzeniu znowu do mniejszej widzicie tutaj te wszystkie liście, które wyrosły, ta góra, to właśnie po przesadzeniu. No i idą jeszcze młode listki, tutaj dwa. Także wszystkie moje paprocie są raczej w ciaśniejszych doniczkach niż w za dużych, bo one tego nie lubią. Ta roślina pięknie prezentowałaby się na desce, tak bezpośrednio na ścianie, w jakimś mchu posadzona, no bo tak można robić właśnie z, z tymi łosimi rogami. No ale ja niestety nie będę się narażała na kłopot z podlewaniem tej rośliny i z kapaniem wody na podłogę. Także u mnie póki co rośnie sobie w makramie, powieszona jest pod sufitem. Wybaczcie, że tym razem mieliście w tle kaloryfer, no ale niestety nie miałam innego wolnego miejsca tak dużego, żeby mi się wszystkie te rośliny pomieściły, a niektóre z nich są dosyć rozłożyste. Ale za chwilkę muszę już je odnieść na ich właściwe miejsca, ponieważ paprocie nie lubią też przestawiania. Kiedy je tutaj zgromadziłam, to sama, sama się troszkę zdziwiłam, że mam ich aż tyle. No i, i z tego wynika, że ja chyba jednak lubię paprocie. Ciekawa jestem, czy wy również i czy macie jakąś swoją ulubioną odmianę. I na koniec jeszcze rzut oka na wilgotność. Dzisiaj mamy pięćdziesiąt jeden procent, ale na początku tego filmiku chyba było czterdzieści jeden procent, bo on był kręcony przedwczoraj. Także zobaczcie, ta wilgotność u mnie wcale nie jest rewelacyjna, a paprotki jedne lepiej, drugie gorzej, ale jako tako sobie radzą. Na dziś dziękuję już Wam serdecznie za spotkanie. Jak zwykle nie zapomnijcie o kciukach, o komentarzach i do następnego odcinka. Cześć!